Przedsiębiorcy coraz chętniej korzystają ze wsparcia finansowego z funduszy unijnych. Aktualnie Warmińsko-Mazurski Związek Przedsiębiorców Prywatnych prowadzi dwa projekty, które kierowane są do małych, mikro, średnich przedsiębiorstw województwa warmińsko-mazurskiego. Opierają się one o system popytowy.
To znaczy, że przedsiębiorca zgłasza się do nas z konkretnymi potrzebami szkoleniowymi bądź doradczymi. My przeprowadzamy diagnozę potrzeb tego przedsiębiorcy, weryfikujemy, czy wybrane przez niego usługi są zgodne z prowadzoną przez niego działalnością gospodarczą, wynikają z rzeczywistych potrzeb rozwojowych danej firmy.
Na tej podstawie podejmowana jest decyzja o udzieleniu bądź odmowie wsparcia, jednak zdecydowana większość złożonych wniosków rozpatrywana jest pozytywnie. Każda firma, która zgłasza się do projektu, może otrzymać siedemdziesiąt tysięcy złotych. Kwotę należy wykorzystać do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na usługi szkoleniowo-doradcze zarówno dla siebie, jak i pracowników.
Część z tych firm, które teraz się do nas zgłaszają, mają już ten budżet częściowo wykorzystany. Są też firmy, które zaczynają tak naprawdę dopiero przygodę z tym projektem. Dlatego sytuacja jest bardzo różna. W miarę możliwości przyznajemy wsparcie na wszystkie usługi, które przedsiębiorcy sobie wybierają, aczkolwiek zdarza się, że musimy też to wsparcie limitować ze względu na to, żeby jak największa liczba firm z naszego województwa mogła z tego wsparcia skorzystać.
Nie każdy może skorzystać z takiego wsparcia, bowiem trzeba spełniać pewne wymagania. Podstawowym warunkiem jest sześciomiesięczne prowadzenie działalności na terenie naszego województwa. W związku z tym weryfikowany jest moment rozpoczęcia działalności. Oprócz tego trzeba być małym, mikro bądź średnim przedsiębiorcą.
Firmy, które są średnie, ale dodatkowo prowadzą działalność z zakresu inteligentnych specjalizacji, bądź są przedsiębiorcami wysoki-, przedsiębiorstwami wysokiego wzrostu, mają swoją siedzibę na terenie miast średnich tracących funkcje społeczno-gospodarcze. Takie firmy są dodatkowo przez nas punktowane i otrzymują osiemdziesiąt procent wartości usługi w postaci refundacji tych kosztów. Małe mikroprzedsiębiorstwa z automatu te osiemdziesiąt procent refundacji otrzymują.
Takie projekty cieszą się dużym zainteresowaniem wśród przedsiębiorców, gdyż dzięki nim poszerzane są kwalifikacje i kompetencje zawodowe.